Procesowi z uwagą będą przyglądali się rodzice działający wokół ruchów antyszczepionkowych.
Uważam, że rodzice zasługują na wielkie brawa za odwagę i może dzięki nim coś się zmieni.
Pani Oliwia wątpliwości co do bezpieczeństwa szczepionek nabrała podczas drugiego porodu.
Drugie dziecko 5 lat temu rodziłam w Grecji. Spytałam lekarza o szczepienia, jakie będzie miał dziecko szczepienia i kiedy. Lekarz grecki zaniemówił, spojrzał się na mnie, no i powiedział, że nie szczepimy dzieci w pierwszej dobie życia. Pierwszy słyszy, dlaczego pani pyta o szczepienia w pierwszej dobie.
To przypomniało o chorobach pierwszego dziecka.
Podejrzewam, że obydwie wizyty w szpitalu, choroby, które gdzieś tam ustąpiły, natomiast dały nam wiele nerwów i niepotrzebnych stresów, były związane z tymi szczepieniami.
Dlatego przy drugim dziecku pani Oliwia jest ostrożniejsza.
Postanowiliśmy troszkę opóźnić te szczepienia. Z wszystkich dodatkowych szczepień zrezygnowaliśmy.
Takich rodziców jest coraz więcej.
W ubiegłym roku takich dzieci było 12 700, a jeszcze kilka lat temu tylko 3 tysiące. Wstępne szacunki, bardzo wstępne, mówią, że będzie ich w tym roku ponad 15 tysięcy.
Rodzice często powołują się na inne kraje europejskie, gdzie kalendarz szczepień różni się od naszego.
Jedne choroby występują częściej u nas, inne częściej u nich i stąd taki, a nie inny kalendarz w poszczególnych krajach.
Sanepid mówi krótko. Niektóre choroby nie występują, bo jednak ciągle się szczepimy. Jeśli nieszczepiących rodziców będzie przybywało, to choroby mogą wrócić, tak jak na przykład polio na Ukrainie czy wysyp odry w Niemczech.
Nikt nie mówi, żeby nie szczepić, nikt nie namawia do nieszczepienia. Wszystkim chodzi o to, żeby zachować rozsądek i żeby pomóc rodzicom, którzy już stwierdzili u swoich dzieci jednak powikłania poszczepienne.
Tak jest w Czechach. Kilka miesięcy temu Sąd Najwyższy w Pradze uznał, że skoro państwo nakazuje stosowanie niektórych szczepionek, to powinno ponosić konsekwencje takiej decyzji i wypłacać odszkodowania za skutki uboczne.